Hej, cześć, witajcie! Jest to drugi odcinek serii Żużlowe Podsumowanie Weekendu. Dzisiaj omawiamy razem sześć spotkań z P G Ekstraligi oraz eWinner pierwszej ligi żużlowej. Zapraszam oczywiście na moje konto na Instagramie oraz na stronę na Facebooku. Wszystko macie w opisie. Bez przedłużania, lecimy! W pierwszym piątkowym spotkaniu Marwis kropka P L Falubazu Zielona Góra podejmował na własnym torze Zoo Leszcz D P V Logistic G K N Grudziądz. Myszy zwyciężyły pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu. Liderem zielonogórzan okazał się Piotr Protasiewicz, który zdobył dwanaście punktów. Wszyscy seniorzy Falubazu pojechali naprawdę bardzo dobre zawody. jedenaście punktów plus bonus dorzucił Patryk Dudek. Matej Żagar i Max Frick także nie zawiedli. Niespodziewanie z dobrej strony pokazał się Damian Pawliczak, który zdobył dwa razy trzy oczka i jeden z bonusem. Fabian Ragus jak na razie w P G Ekstralidze, jeśli chodzi o biegi juniorskie, to jest niepokonany. Przechodzimy do drużyny z Grudziądza i chcę się powiedzieć, że jednym Niki Pedersenem meczu się nie wygra. Duńczyk zdobył szesnaście punktów. Z dobrej strony pokazał się także Przemysław Pawlicki. Polski senior zdobył dziesięć oczek. Ciężko znaleźć inne pozytywne punkty w drużynie z Grudziądza, lecz to dopiero pierwsze spotkanie i zobaczymy, co pokażą na własnym torze. W drugim meczu w P G Ekstralidze Beniaminek udał się do Wrocławia. Betard Sparta wygrała z eWinner Apatorem także pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu. W drużynie Dariusza Śledzia, tak jak zapowiadano, świetnie się sprawuje trójka Janowski, Woffinden oraz Łaguta. Wszyscy wyżej wymienieni zawodnicy zdobyli dwucyfrówki i poprowadzili Spartę do zwycięstwa. Na plus jest postawa Dana Bewleya, który zdobył osiem punktów. Juniorzy Betard Sparty przywieźli ważne pięć jeden w drugim biegu. Gleb Czugunow zdobył tylko trzy punkty plus bonus. Ze strony Torunian drużynę ciągło czterech zawodników. Mowa tutaj oczywiście o Przedpełskim, braciach Holderach oraz o Lambercie. Co prawda tylko młodszemu z braci oraz zawodnikowi U dwadzieścia cztery udało się zdobyć dwucyfrówkę, ale oni mieli po jednym biegu więcej. Na minus Adrian Miedziński. Po dobrym występie w pierwszym spotkaniu tutaj zdobył tylko jeden punkt i bonus w dwóch startach, ponieważ został zmieniony. Dla juniorów Apatora to drugi mecz w P G Ekstralidze i przywieźli punkt w biegu juniorskim. W pierwszym niedzielnym spotkaniu Moje Bermudy Stal Gorzów wygrała z Motorem Lublin pięćdziesiąt dwa do trzydziestu ośmiu. Fenomenalnie jeździł Bartosz Zmarzlik i zdobył komplet punktów. F szesnaście był w tamtym dniu nie do złapania. Komplet także zdobył Martin Vaculik. Nie zawiedli Szymon Woźniak i Anders Thomsen i to oni dorzucili swoje ważne punkty. Jeśli chodzi o juniorów, to także wyglądało to dobrze. Nie popisał się Rafał Karczmarz. Motor Lublin jechał bez Dominika Kubery. W jego miejsce był Mark Karion, który wjechał tylko w jednym biegu i zaliczył upadek. Liderem Lublinian okazał się Mikkel Michelsen. Duńczyk zdobył ważne dziesięć punktów. Znaczącą rolę odegrali także Jarosław Hampel i Grigori Łaguta. Bardzo dobry debiut w P G Ekstralidze zaliczył Mateusz Cierniak. Wychowanek Unii Tarnów zdobył sześć punktów plus bonus.
Ostatni mecz w P G Ekstralidze można śmiało nazwać hitem kolejki. Eltrox Włókniarz Częstochowa na własnym torze przegrał z Fogo Unią Leszno czterdzieści jeden do czterdziestu dziewięciu. Byki w pewnym momencie traciły osiem punktów, a ostatecznie zwyciężyły taką samą liczbą oczek. Naprawdę świetny powrót w spotkaniu. Liderem Leszczynian był Janusz Kołodziej. Polski senior zdobył trzynaście punktów i bonus. Nie zawiodła reszta zawodników formacji seniorskiej. Peter dorzucił dziesięć oczek i bonus, Jaimon Lidsey osiem i bonus, Emil Sajfutdinow siedem i Jason Doyle dziesięć. W Częstochowie słabo wyglądali juniorzy Fogo Unii Leszno, którzy zdobyli jeden punkt. W Eltrox Włókniarzu tak naprawdę ciągnął wszystko Leon Madsen. Duńczyk z czternastoma punktami był liderem drużyny. Z dobrej strony pokazali się także Jonas Jeppesen, Jakub Miśkowiak oraz Bartłomiej Kowalski. Od polskich seniorów oraz Fredrika Lindgrena na pewno oczekuje się lepszych występów. Tak prezentuje się tabela P G Ekstraligi po drugiej kolejce. W pierwszym spotkaniu w eWinner pierwszej lidze żużlowej Orzeł Łódź zwyciężył na własnym obiekcie z Unią Tarnów pięćdziesiąt do czterdziestu. Wyrównana formacja seniorska w drużynie Adama Skórnickiego pozwoliła na wygraną. trzynaście punktów zdobył Brady Kurtz, dziewięć i bonus Aleksander Łoktajew, dziewięć i trzy bonusy Marcin Nowak, osiem i dwa bonusy Kościuch oraz U dwadzieścia cztery Luke Becker z siedmioma oczkami plus bonusem. Swoje punkty dorzucili juniorzy. Ze strony Unii brakowało kontuzjowanego Nilsa Christiana Iversena. Na medal spisał się Rohan Tungate, który na swoim byłym torze zdobył szesnaście punktów. Artur Mroczka przywiózł osiem oczek i bonus, a Ernest Koza tyle samo, tylko że bez bonusu. Juniorzy i zawodnik U dwadzieścia cztery zdobyli łącznie osiem punktów i bonus, czyli tyle samo ile Artur Mroczka. Po wygranych w pierwszej kolejce obu zespołów nadszedł czas na ich pojedynek. Zdunek Wybrzeże Gdańsk podejmowało R O W Rybnik i padł remis. Wyrównane spotkanie się naprawdę bardzo dobrze oglądało. Liderem Zdunek Wybrzeża był Wiktor Kułakow z czternastoma punktami. Rasmus Jensen i Jakub Jamróg dorzucili jedenaście oczek, a Polak jeszcze bonus. Dla Krystiana Pieszczka było to pechowe spotkanie. Polak został dwa razy wykluczony. Reszta zespołu dorzuciła swoje punkty. Kacper Gomólski pociągnął zespół Marka Cieślaka i zdobył jedenaście punktów plus bonus. Rekiny bez Mikaela Jepsena Jensena poradziły sobie bardzo dobrze. Ważne punkty zdobyła reszta drużyny. Zaimponował Mateusz Tudzież, który podwójnie pobił swój rekord, jeśli chodzi o zdobycz punktową w lidze. Tak prezentuje się tabela eWinner pierwszej ligi żużlowej po drugiej kolejce. Według mnie tytuł M V P kolejki wędruje do Janusza Kołodzieja. Koldi był głównym twórcą comebacku Unii Leszno w Częstochowie. Polak trzy razy przyjechał do mety jako pierwszy, a dwa razy jako drugi. Świetne zawody tego zawodnika.
Tytuł niespodzianki kolejki ode mnie wędruje do Damiana Pawliczaka, który swoją jazdą zaskoczył prawie wszystkich. Przed sezonem był stawiany jako trzeci zawodnik na pozycję U dwadzieścia cztery, a stał się numerem jeden. W piątek zdobył siedem punktów i bonus. Najlepszy bieg kolejki według mnie to szarża Martina Vaculika. W ostatnim wyścigu w Gorzowie Wielkopolskim Słowak jechał ostatni i przedarł się na drugą pozycję, która dała mu dwa punkty i bonus. Zapraszam oczywiście wszystkich do subskrybowania, lajkowania oraz komentowania ze swoimi sugestiami i odczuciami po drugim żużlowym weekendzie. Dziękuję za uwagę i słyszymy się za tydzień. Na razie, cześć!